No to witam kolejny raz spod filara. Już nie muszę przedstawiać, gdzie jesteśmy. No w tle, w tle e, Mariusz tam e, ćwiczy. E, dobra, dzisiaj, dzisiaj wpadłem do parku po to, żeby opowiedzieć wam, e, jak było w Poznaniu. Pewnie są jakieś filmy, jakieś Instagramy, jakieś tam rzeczy latają po Facebooku. Nie wiem, nie wiem, nie oglądam, nie mam. E, ale no chcę też powiedzieć coś od, od siebie, nie? Dlaczego nie? Przecież mogę. To będą takie krótkie, krótkie może, ale jednak takie refleksje moje własne, osobiste o tym, jak się tam czułem. Niestety, Kacper, muszę ci obiecać, że chyba nie będę tego montował, nie będzie dynamicznego montażu, ale jak ludzie to trawią, no to pewnie przetrawią i dzisiaj. Słuchajcie, więc pojechaliśmy do, w sobotę, w sobotę do Poznania, super było. Rano wstawaliśmy o szóstej, uwielbiam to. Jechaliśmy sobie autkiem, w bardzo fajnej ekipie, też się tak zżyliśmy, no ale nie o tym miało być, nie? Miało być jak było na spotkaniu, no więc po kolei spotkanie wyglądało tak, że zebraliśmy się o tej dwunastej, był taki krąg z koców zrobiony, siedzieliśmy sobie, sobie w tym parku Wilsona, bardzo sympatyczny park, dużo, dużo mniejszy niż Park Śląski, się nie da porównać, to jest taki śródmiejski park, trochę bardziej jak Kościuszki, ale Kościuszki jest też dużo większy, także wam tak fajnie tego nie porównam. Zrobiliśmy taki krąg z tych koców, no i tam rzuciłem taki pomysł, zaczęliśmy się przedstawiać, nie? Każdy mówił coś tam, skąd przyjechał, jak się nazywa. Fajnie było, bo ktoś mówił, no cześć, jestem Adam, a wszyscy cześć Adam, prawda? Czyli zrobiła się taka normalna grupa terapeutyczna, ale fajne to było. No jedni mówili krócej, drudzy mówili dłużej, jedni naprawdę też tak poruszyli pewne takie rzeczy, no cięższe. O tym potem, o tym za chwilę. To tak trwało, trwało potem z godzinkę, takie przedstawianie się. Potem, potem Bezi wstał i też powiedział parę słów. No, Bezi troszkę dłużej mówił, no Bezi ma gadane. Jeszcze raz przypomniał tą całą genezę, genezę tej inicjatywy. Wspomniał te czasy, ja nie do końca wiedziałem, że tak było. Wspomniał te czasy styczeń osiemnastego roku, kiedy była ta tragedia tam w, u niego w liceum i, i stąd się cały pomysł narodził. Okazuje się, że ta inicjatywa to była w jego głowie już od wtedy. Teraz dopiero były takie możliwości, żeby, żeby puścić na, na Polskę cały taki sygnał, ale, ale on już właśnie myślał o, o zrobieniu czegoś dla ludzi od wtedy. I wtedy też powstał kanał. Nie wiem, ale się dowiem. No, więc Bezi, Bezi mówił bardzo pięknie, bardzo ładnie, bardzo prawdziwie. No zresztą <laughs> Bezi też ma gadane, ale to akurat nie było takie wystąpienie, wiecie, takie medialne, tylko to było takie bardziej od serca, takie bardziej autentyczne, na pewno.
Potem, potem właściwie pamiętam tylko to, że zachciało nam się sikać i musieliśmy szukać bardzo długo po całym Poznaniu jakiejś, jakiejś ubikacji i to, i to naprawdę było, było nas chyba z dziesięciu czy więcej, także poważna sprawa. No inni tam sobie jeszcze siedzieli, rozmawiali, jakieś tam planszówki weszły od razu, jeden gościu przyniósł planszówki, namawiał, kurczę, no nie zagrałem z nim. Potem, potem przyszła, potem przyszli państwo Skwirczyńscy, znaczy mama i, i syn, i, i potem oddaliśmy głos właśnie pani Skwirczyńskiej, ona tam mówiła o tych swoich tematach właśnie psychologicznych, takich terapeutycznych. Mało miała czasu, więc tak przebiegła tylko po tych tematach, szczerze mówiąc. Coś, oła, oła, wracaj tu do mnie, gdzie ty jesteś? Gimbal, nie, nie wariuj. No, hello. Ym, no, ma, miała być jeszcze potem rozmowa z tą Karoliną, która jest taką, taką psychoterapeutką, ym, taką główną, ale no do tego w sumie nie doszło oficjalnie, tylko żeśmy tak sobie między sobą rozmawiali ewentualnie. No i, no i potem już były tylko takie części, potem były takie już rozmowy indywidualne, tak, też bardzo fajne. Tam, tam chłopaki się poznajdowali, bo mieli jakieś wspólne zainteresowania, ktoś powiedział, że jest, że jest z jakiegoś tam wotu, nie, wojsk, wojsk takich, drugi też jest z tych, tych, także się zgadali fajnie dosyć. Ktoś był, ktoś się w te planszówki właśnie grał, czy bardziej karcianki, ktoś się okazał, że jest jakimś rekonstruktorem historycznym, że może tam jakieś zbroje komuś robić, czy, czy takie rzeczy, więc, więc to też, to też tam zadziałało. Jezus, gimbal, chodź, patrz się na mnie. No. Ja go nie kontroluję, bo, bo nagrywam z innej aplikacji niż, niż natywna gimbalowa i gimbal robi co chce. Yy, niestety. No, ale to, no to tak troszkę na lejciku bardziej, nie? Natomiast, natomiast jeżeli mam powiedzieć o takich rzeczach naprawdę y, poważnych, to no, y, na pewno chłopaki dzielili się niektórzy swoimi naprawdę dużymi traumami y, i, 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 i no bardzo to szanujemy, o to właśnie tutaj chodzi w, w tym, w tym całym filarze. No Bezi też mówił, mówił o takich ciężkich sprawach i powiem wam, mm, naprawdę atmosfera podczas tego dzielenia była taka intensywna, taka, taka nie, nie banalna, nie przyziemna, tylko taka bardziej, bardziej niezwykła, bardziej taka wzniosła. To było takie prawdziwe dzielenie, dzielenie się, nie? Takie męskie, prawdziwe przyznawanie się do pewnych rzeczy, do pewnych właśnie lęków, do pewnych niepowodzeń. Chcę powiedzieć, że po prostu nawet, nawet pojawiły się męskie łzy.
Tak. Były takie tematy, niektórzy nie, nie powstrzymali tego i nie ma powodu tego powstrzymywać. Po prostu byli autentyczni. Mówili, co jest. Mm. I tak było. Przypomina się teraz właśnie ten au. Przypomina mi się ten hejt, który tam Bezi, Bezi, Bezi przed chwilą, znaczy w tym, nie wiem, przedwczoraj nagrał taki filmik podsumowujący miesiąc działania Filara, nie? On tam mówi, że, no, że to wspaniale wszystko idzie z jego perspektywy i, i, że, i że tam no, wiele się rzeczy dokonało i zaskoczyli go ludzie, ale też powiedział, że jest ten hejt, nie? Oczywiście, że jest hejt. I my jesteśmy, no nie jesteśmy jakimiś tam miękiszami, wiemy, wiemy, że jest hejt, tak? I potrafimy, powiedzmy, go zignorować albo, albo to zrozumieć, odrzucić, pominąć. Natomiast przy tym nie wyrzekamy się naszych emocji, nie? Nie, nie, nie wyrzekamy się tego, nie, nie jest tak, że, że tak się na, zaczynamy nie przyznawać do swoich emocji, że, że, że odcinamy te emocje. Filar jest po to, żeby móc się przyznać do porażki, żeby móc... Au, sorry, sorry za ten, za ten gimbal, no, trochę nas to rozprasza. Filar jest po to, żeby się potrafić przy, przy, przyznać do porażki. Czasem jak są naprawdę ciężkie tematy, jakieś rozwody, jakieś utraty, nie wiem, najbliższych, dziecka, to, to i łzy mogą być, nawet powinny. I to jest zdrowe, i to jest normalne. I właśnie dlatego, że jeden drugiemu nie pozwala na te łzy, albo na to przyznawanie się do tych, do tych e, problemów, które nas pokonują, to właśnie dlatego dzieją się te samobójstwa, dzieją się te depresje, dzieją się te tragedie. Także, że tak się wyrażę, chyba nie, chyba nie można się cackać z takimi różnymi hejtami, które coś tam, jakieś łatki przypinają. Już lepiej pokazać tą słabość i wylać to z siebie, nawet ze łzami, niż potem gdzieś tam zawisnąć. Dobra, nie chciałem mówić tak, aż tak ostro i tak, tak na poważnie jakoś, jak tak mnie wzięło, ale chłopaki, mam nadzieję, że, że rozumiecie to, nie? Że to, że sprawy nie są takie proste, nie są takie, nie są takie, um, no nie umiem dobrać słowa. Jakbym powiedział takie sztubackie, to po prostu to będzie starożytne, nikt nie zrozumie. E, no, nie wystarczy być, być tępym karkiem i po prostu niby udawanym twardzielem, że wszystko jest idealnie w, do, w, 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 w świecie i, i, i nie mam pytań dalszych. Nie, to nie wystarczy, to, to, to nie jest to. I cały filar powstał po to i cała jego prawda jest po to, żeby właśnie przyznawać się do błędów, a dalej zachować godność, a dalej zachować możliwość funkcjonowania i, no i radzenia sobie dalej z tym wszystkim. Ale nie poprzez okłamanie, że jestem doskonały, że jestem perfekcyjny, że nigdy mi się noga nie powinęła. Nie.
Także chłopaki, mimo że nie było na to takiej, nie, jakby nie, nikt nie zachęcał do takiego głębokiego się dzielenia, to jednak było też takie głębsze dzielenie się. Ja to bardzo szanuję, bo to jest też, bo to jest też wielka odwaga, coś takiego powiedzieć przy innych. I ja naprawdę najbardziej cenię te momenty, kiedy właśnie panowie trzydziestoletni ilość tam dzielili się rzeczami, które nawet właśnie no, powodowały u nich naprawdę emocje. Ała. Okej, okej. Mamy filar, mamy wszystko. Dobra. E, co chciałem jeszcze wspomnieć? E, no właściwie już wszystko powiedziałem, nie? Już wszystko powiedziałem, co chciałem. E, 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 naprawdę atmosfera tam, e, atmosfera tam, chłopaki, w, w, w Poznaniu była niesamowita, taka czysta, taka dobra, taka piękna, taka bezpieczna. Owszem, był też luz, żartowaliśmy, nie? Wiadomo, siedzieliśmy na tych kocach, ktoś tam coś grał, jakieś były wesołe też <laughs> docinki, jakieś teksty były, były, ale nigdy nie, nigdy nie, że nie w porę, albo jakoś tak chamsko, nie. Jak trzeba było na poważnie, to było na poważnie. No, obejrzałem też ten, ten, na tym filmie ostatnim Beziego, on tam się, on tam wpuścił tego Lecha Dowgiałło, tego takiego trenera, terapeutę. On tam powiedział, że coś jedenaście, z, z, na trzynaście samobójstw, jedenaście to są właśnie męskie. Także weźmy się w garść, weźmy cztery litery, z, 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 zapnijmy, jak to się mówi? Spiąć, spiąć poślady i po prostu nie doprowadzajmy do tego. I nie bądźmy twardzielami, i nie bądźmy chamami, nie bądźmy prostakami, nie? Dobra, no. Także wiecie, także, także super, super było i bardzo bym chciał, żeby, znaczy co ja mogę, co ja mogę, co ja mogę, nic nie mogę, ale bardzo bym chciał, żebyśmy pamiętali tą atmosferę, to takie święto, to co wprowadził Bezi, jak Bezi zaczął mówić, żebyśmy pamiętali, że możemy tak się do siebie odnosić też na, na Discordzie, na naszej bezpiecznej przestrzeni tam. No bo to różnie bywa. Różnie bywa, różnie to rozumiemy, ale no ja bym chciał walczyć, ja bym chciał walczyć, ja bym chciał działać, ja bym chciał jakoś coś, coś robić w tym kierunku, żeby ten, żeby ten Discord jednak był tak, jak jest naprawdę napisany w tych zasadach i tak, jak jest w głowie, nazwijmy to Beziego, no Bezi rzucił ten pomysł, więc to jest ważne. Mi się to bardzo podoba, to co Bezi wtedy nam przekazał, że, że to ma być, okej, sorry, może się powtarzam, może się powtarzam, trudno, ale no zależy mi i mówię od serca teraz, nie? Nie będę tego montował na pewno.
Zależy mi, żebyśmy pamiętali, że jest coś świętego w tym, że jest coś takiego ponad, ponad prozaicznego w tym naszym filarze. Często jest tak, że jest taki klimat, że się kogoś tam potrafi przygarnąć, pogadać na poważnie, dać komuś jakieś takie właśnie wsparcie, żeby, żeby tak, no, że poważnie się rozmawia, nie, nie, nie robi się jaj, też, też, nie, też nie dopuszcza się do jakichś tam docinek, hejtu, nie, po, nie, nie poruszajmy, nie poruszajmy spraw politycznych, lewica, prawica, geje, tak, geje, pedały, o pedałach po prostu wieczne, wieczne są, wieczne są dowcipy, a dosłownie dwa dni temu czy wczoraj widziałem gościa, który przyszedł, powiedział: jestem gejem, jest mi źle, mam troszkę kryzys, słuchajcie, kto mnie tutaj, kto, czy ktoś mnie, czy ktoś mnie tutaj zrozumie? No oczywiście, filar jest po to, żeby zrozumieć ludzi, którzy mają y, pewne stresy, czy pewne kłopoty w życiu wynikające z różnych rzeczy. A jeżeli ktoś uważa, że, że jedni są lepsi, drudzy są gorsi, no to podnosi rękę na filar. Podnosi rękę i chce filar zniszczyć. Ja tak uważam. Nie musi być doskonali, ale zgadzajmy się na tą ideę, którą nam przekazał Bezi. Otwartość, szacunek dla każdego, wsparcie w ramach naszych skromnych możliwości. Ja miałem taką fajną też owocną rozmowę z Bezim. Jak wiecie też z tego filmu jego, będą jakieś takie szkolenia, jak się zachować w momencie, gdy ktoś jest w takim większym kryzysie, czyli jak, jak wspierać tak, ta pierwsza linia obrony. Oczywiście potem kierujemy do specjalisty. Będzie więcej specjalistów, będą jakieś dyżury, ale no trudno o tym mówić wprost, znaczy trudno, żebym ja o tym mówił wprost, bo, bo no coś zasłyszałem, bardzo mi na tym zależy, żeby filar tak właśnie funkcjonował. Jest też bardzo, no widzieliście film Beziego, prawda, więc tam też jest powiedziane, że tam się buduje studio, tam się robią nowe filmy, tam, tam, tam się jak gdyby rozwija to w kierunku medialnym, zbiera się jakichś sponsorów, w tym kierunku raczej oni działają. Ale my tutaj w naszej małej społeczności, no nie zdobędziemy T V N-u, nie, nie zdobędziemy milionowego jakiegoś tam wkładu od Orlenu, od kogoś, ale możemy budować społeczność oddolnie. I ludzie to robią. I ja was naprawdę proszę, nie konfliktujcie się przy tym, nie, nie przepychajcie się, nie miejcie do siebie jakiegoś tam wątów, jakichś tam nie podskakujcie sobie wzajemnie. Yy, Po prostu umówmy się, że kto tam wchodzi, to ma dobrą wolę i chce dobrze. I chce, i chce tak, tak uczestniczyć, tak pomagać, jak potrafi, bo wie, że idea jest szczytna. Bo nie chcemy więcej facetów, którzy, którzy będą gdzieś tam z mostu skakali, bo wieszali się na strychu. Po prostu raczej nie chcemy. A, a im więcej zrobimy dla takiego naszego dobrego samopoczucia i też oczywiście fizycznego, nie? Też dla takiego zdrowia, tego nie poruszałem. To też, no ale ja jestem herlak, więc co ja mogę tam wam mówić o zdrowiu fizycznym. Ale na przykład nasz kolega tutaj, Mariusz, tak? Czy, nie, Mar- Jezus, Marcin, chyba Marcin. No to to jest super przykład. Pogadaliśmy sobie, fajny jest. Ten teraz ćwiczy na skakance. No jest tam właśnie takim trenerem fitnessu. No to on się na tym zna. Ja się, ja się na czym znam? Ja się może trochę bardziej znam na psychice, na empatii. Zresztą mówiłem to na, na spotkaniu. Dobra. Dobra. Yy, nagadałem się. Jezus, naprawdę liczyłem, że dzisiaj ten filmik będzie krótszy, ale, ale to wszystko, co chciałem powiedzieć, to, to znowu to ja chciałem to powiedzieć. Także tym optymistycznym akcentem, nie, bo tak naprawdę wiecie, to musi być pogoda, radość, pozytywne uczucia, nie? Życzliwość, bezpieczeństwo. Tak powinno być. Także tym optymistycznym akcentem się żegnam na ten tydzień. Pozdrawiam wszystkich, no bo mówię, słuchajcie, do was, no mówię do was, których w sumie znam tam, no z czatów głosowych, nie? Nie będę wymieniał kolejnych, ale, ale mówię to do was, żeby się nie powtarzać. I też prywatnie też tak mówię mniej więcej. Dobra, wszystkiego dobrego. I to tyle na dzisiaj. Który to już felieton? Kurczę, szósty? Zależy jak to liczyć, bo to z, bo to z Poznania to takie te krótkie, śmieszne ujęcia, to też w sumie był taki felieton. Mniejsza o to, siądę w domu, policzę i wyjdzie, który to był. No, trzymajcie się, filar z nami, znaczy przerywamy milczenie, ale ja tam coś mówię, filar, filar power też sobie tak wymyśliłem i, i, i tak sobie wymyśliłem. No, trzymajcie się.